Pewien mały klasztor w górach Tien Shan słynął w całej okolicy ze wspaniałych mieszanek ziołowych, które przygotowywał no i dystrybuował, ale kiedy te mieszanki były potrzebne bardzo ubogim mieszkańcom okolicy, wieśniakom, którzy uprawiali te swoje gospodarstwa, to mnisi dzielili się nimi całkowicie bezpłatnie. Ten klasztor był prowadzony przez bardzo mądrego i bardzo starego mistrza. Mistrz przygotował mieszanki według ściśle przestrzeganej i chronionej tajemnicy, ale dzielił się ze wszystkimi swoimi uczniami tym, co on wymyślał i produkował. Gdy ktoś jednak z najuboższych wieśniaków potrzebował wsparcia, to zapraszał go do siebie, uczył go, pokazywał mu, jakie rośliny, jak ma przygotować, aby samodzielnie przygotować sobie napar, który wyleczy jego i odzyska dzięki temu zdrowie. Młodzi adepci tejże sztuki intensywnie uczyli się od swojego mistrza i byli prawie tak samo biegli jak i on. On przed nimi absolutnie niczego nie ukrywał, wyjawiał im wszystko. Mówił, pokazywał, pisał, po prostu wszystkie możliwe sekrety. Jednak nikt nie był w stanie dorównać jego mądrości, jego wiedzy i jego skuteczności w leczeniu. Uczniowie przyglądali się mistrzowi i starali się znaleźć taki złoty środek albo klucz. Podglądali go nawet w nocy, bo myśleli, że może ma jakieś konszachty z niebem. Jednak nic takiego nie znaleźli. No i pewnego dnia do tego właśnie klasztoru przychodzi bardzo biedny chłop. Od wielu tygodni cierpi, bardzo cierpi. Ma bóle brzucha, wewnętrzne krwawienie od kilku tygodni. Był już u kilku lekarzy, ale oni niestety bezradnie rozkładali ręce. Słyszał o mistrzu i tylko właściwie już w nim upatrywał swojego ratunku.
Mistrz przysłuchiwał się mu uważnie, jego objawom, jego opowieści i powiedział tak: słuchaj, nazbieraj glicynii, spal korzenie, zalej gorącą wodą i pij 3 razy dziennie ten napar. Uczniowie, którzy to słyszeli, kręcili głowami ze zdziwieniem, bo jeszcze nigdy nie słyszeli, żeby napar spalonego korzenia glicynii leczył wrzody żołądka. Tutaj rodzi się potrzeba wyjaśnić, czym jest glicynia. Jeśli kiedyś byliście w Azji albo oglądaliście jakiś materiał o Azji, to mogliście dostrzec pewną roślinę. To glicynia, ściekająca jak wodospad struktura przepięknych białych, przepięknych błękitnych, granatowych albo różowych kwiatów. Takie kaskady i takie fontanny i takie wodospady kwiatów rosnących na pnączach to jest właśnie owa glicynia. Po kilku dniach wieśniak wrócił zupełnie zdrowy i przyniósł w podzięce mistrzowi kilka ząbków czosnku. Mistrz podziękował za prezent, ale wieśniak miał też inny problem. Jego najmłodsza córka dostała gorączki, no i nie wiedział, czym, w jaki sposób może jej pomóc. Na to mistrz rzekł, że należy dać jej ten napar z glicynii i gorączka ustanie. Uczniowie z coraz to większym zdziwieniem przyglądali się temu, co ten mistrz wyprawia. Ale rzeczywiście gorączka ustała. Od tej pory nasz wywołany tutaj do historii wieśniak dość często był gościem w klasztorze i bardzo chętnie prosił o pomoc i o radę mistrza, który był dla niego absolutnym guru leczenia. Kiedy ktoś z jego rodziny, kiedy jego zwierzę, ktokolwiek się zachorował, zranił, cokolwiek się stało, przychodził po poradę do mistrza, a ten zawsze tę poradę dawał. I zawsze odpowiadał właściwie to samo. Wypij albo daj do wypicia napar spalonego korzenia glicynii. Chory, czy to zwierzę, czy to człowiek, stawał na nogi i był całkiem zdrowy. Uczniowie za każdym razem przysłuchiwali się, komentowali, uśmiechali, a nawet zaczynali wątpić w mądrość, no a przede wszystkim skuteczność naparu glicynii.
Pewnego dnia <clears throat> uciekł koń wieśniaka. Jak wiadomo, ta historia się komplikuje, ponieważ koń był jednym z głównych motorów napędzających do dobrostanu tej rodziny, więc wiadomo, nie będzie konia, nie będzie można prowadzić bezpiecznie upraw, będą mniejsze zbiory, no te gospodarstwo popadnie w ruinę, a tym samym w taką samą niedolę popadnie chłop ze swoją rodziną. Wieśniak przyszedł po poradę do mistrza, bo sprawa dotyczyła jego zwierzęcia, ale nie dotyczyła stanu jego zdrowia. Myślał, że mistrz znajdzie jakiś sposób na to, żeby ten koń się znalazł. Mistrz długo myślał, naprawdę długo myślał. Coś rozważał, coś czytał, a potem rzekł. Wypij proszę napar spalonego korzenia glicynii. To rozwiązanie, kiedy usłyszeli uczniowie, wywołało u nich salwy śmiechu. Niektórzy naprawdę zwątpili w rozsądek i mądrość mistrza. Wieśniak podziękował, czym prędzej popędził do domu i dokładnie tak to zrobił. Wieczorem wrócił do klasztoru dumny i z koniem, by podziękować mistrzowi za rozwiązanie. Okazało się, że gdy otrzymawszy poradę wrócił do domu, aby przygotować napar z glicynii, jej tam po prostu nie było. Wyruszył więc natychmiast do doliny nad rzeką, gdzie rosła owa w wielkiej obfitości. Znalazł tam również swojego konia, który spokojnie skubał aromatyczne liście. Morał z tej bajki profesor Królicki pisze taki. Wiara jest jak słońce. Potrafi rozświetlić największy mrok i zmienić kolory tego świata. A ja, szukając dzisiaj znaczenia glicynii, znalazłam takie. Glicynia jest symbolem szczęścia, dobrobytu i nowego początku. Więc zachęcam Was do tego, żeby zobaczyć, jak wygląda glicynia. Zachęcam Was do tego, żeby dzisiaj napić się naparu z glicynii z taką miłością dla siebie i żeby sobie powiedzieć, to jest dzisiaj, to jest ten początek. Ja mogę zrobić z nim, co tylko będę chcieć. Co więcej, oznacza również glicynia, i tutaj pozwolę się posiłkować już literaturą, Życzenia, powodzenia, szczególnie kiedy rozpoczynasz nowy projekt, nową pracę albo nowy związek. Glicynia jest symbolem powitania kogoś w Twoim domu, wyrażaniem komuś wyjątkowemu podziękowania. I glicynię podarowuje się szczególnie z okazji ślubu. I myślę sobie, że niech to w nas zostanie. Cudowna filiżanka. Dostałam. Prawie, że jak kwiaty glicynii, ale troszeczkę, troszeczkę większe. I wiecie, co Wam chcę powiedzieć? Że od naszej neuroplastyczności, tej opartej na pozytywnych doświadczeniach, zależy nasz poranek. A od tego poranka zależy nasz dzień, a od tego dnia może zależeć już cała reszta. Więc pilnujcie swojej głowy, pilnujcie swoich neuronów, zróbcie wszystko, żeby tego naszego kawałka mistrza, który mieszka w naszej głowie, utrzymywać w dobrej kondycji. A jak wiecie, przyjdzie gorzej, no to co macie zrobić? Po prostu napić się naparu z glicynii. Chciałam też Was zaprosić dzisiaj na ostatni już z trzech spotkań dotyczących naszego wyzwania, czyli Kto tu rządzi. Mieliśmy już o zdrowych myślach i pięknie szukaliście liści, dmuchawców i chmur oraz kry nawet. Wysyłaliście mi zdjęcia. Mieliśmy już o słowach, więc wiecie, że nie musisz, ani nie powinieneś, ani nie martw się, bo wiecie, że te słowa mają moc i mogą zrobić krzywdę. Koniecznie muszę pojechać do Azji, coraz bardziej mnie ciekawi ten region świata, napisała na Facebooku jedna z naszych cudownych dusz. Ja zachęcam, na pewno tam jest tej magii dużo więcej. Więc dzisiaj o 20 widzimy się w wyzwaniu, w którym naprawiamy sobie myśli, naprawiliśmy sobie już słowa, a dzisiaj będziemy naprawiać naszą głowę. Więc wiecie, będzie ogień, a jak to było w zeszłym tygodniu, wysyłaliście cudowne musze, one były wszędzie, one były w wierszach, one były w książkach, one były w artykułach. Jedną muszę znaleźliście nawet na mojej stronie, więc jest ogień. A dzisiaj będziemy się zajmować głową, no bo jak są zdrowe myśli, to są dzięki temu dobrej jakości zdrowe słowa, a jak są zdrowe słowa, no to zrobimy wszystko, żeby nasza głowa też była zdrowa. Dobrego śniadania, dobrego wstawania z łóżka, dobrego picia glicynii albo tych ulubionych waszych herbat czy kaw.
I takiego zatroskania się o siebie, bo nic tak dobrze nie robi nam, jak my sami. Kiedy powiemy sobie coś dobrego i kiedy docenimy się, a nie będziemy katować naszej głowy tymi muszę, powinnam i wszystkie takie straszne wyrazy. Więc z miłością do Was i z taką radością, żebyście się tym dniem cieszyli. Ja dzisiaj ciepła woda, tam stoi koktajl Malibu, ładnie się nazywa, nie wiem co ma w środku. No i ogień do roboty, neurony idą do roboty. Moje, wasze, zapraszam. Róbmy sobie dzisiaj cudny dzień, bo ten tydzień jest nasz i od nas zależy, co my sobie z nim zrobimy. No to co? No to koniec na dzisiaj. Co będziemy tutaj siedzieć? Po prostu uśmiechajcie się do siebie i do innych. Ja nie umiem tego Instagramu, wiecie, bo ja tutaj patrzę, że tu się coś pojawia i ja jestem przerażona i ja tak teraz patrzę tak i nie wiem. No ale dobrze, ale dobrze, ale to się nauczę, nie? Jest ktoś od Instagrama, kto mnie go nauczy, na pewno się ktoś taki znajdzie. No więc tego Wam życzę. Ja wracam dzisiaj do pisania książki, więc możecie mi śmiało rozliczać, czy tych znaków jest więcej niż 70 tysięcy. Jak Wam nie będę dostarczać screenu z ilością znaków, to wiecie, co macie ze mną zrobić, nie? No, gonić do roboty moje neurony. Do zobaczenia. Trzymajcie się ciepło. Pa, pa.